Wybór zdjęcia roku, który nie jest zdjęciem okrutnym, które jest zdjęciem takim, które niesie pewną nadzieję, które pokazuje spokój. I muszę powiedzieć, że nasze rozmowy z przedstawicielami World Press Photo, między innymi w czasie konferencji prasowej, ale też przy okazji organizacji wystawy, one potwierdzają takie spostrzeżenia, bo e, nasza koleżanka z World Press Photo potwierdziła, że komisja stara się wybierać właśnie takie zdjęcia, które, może powiem, byłyby łagodniejsze, czy niosłyby nadzieję, czy jakieś spokojniejsze emocje. Rzeczywiście w pewnym momencie konkurs World Press Photo jako konkurs fotografii prasowej chyba trochę za bardzo zaczął się kojarzyć właśnie z przeglądem takich zdjęć niezwykle drastycznych. I wydaje mi się, że też i Fundacja World Press Photo ma świadomość. To jest fundacja, która bardzo głęboko myśli o tym, jaki przekaz niosą zdjęcia. I tutaj myślenie takie głębokie o przekazie zdjęć spowodowało, że ta selekcja idzie właśnie w stronę takich zdjęć, które mogą dać nadzieję i które mogą dać trochę spokoju w tym bardzo, bardzo niepewnym czasie. Ja myślę, że bardzo ważnym momentem, który tutaj nastąpi, na którym bardzo nam zależy, jest spotkanie z Tomaszem Kaczorem, który jest polskim laureatem w kategorii portret, ale właśnie w takim kontekście, o którym pani mówi, to znaczy rozbudowania pewnej historii, pewnej opowieści. To zwycięskie zdjęcie Tomasza Kaczora, można je oglądać na dole w naszej galerii, to jest portret młodej Ormianki, uchodźczyni, która wybudziła się z takiego katatonicznego stanu, zwanego syndromem rezygnacji, który był spowodowany olbrzymim stresem. To są, to są historie, których nie znamy dobrze, na szczęście ich nie doświadczamy, historie uchodźców. To zdjęcie było na tyle wstrząsające, Że wokół tego zdjęcia powstał reportaż do dużego formatu autorstwa Doroty Borodaj. I właśnie z Dorotą Borodaj i Tomaszem Kaczorem chcemy się spotkać, żeby porozmawiać pod pretekstem zdjęcia o sytuacji uchodźców, o tym, o czym moglibyśmy się dowiedzieć, co się dzieje w Polsce. To są zdjęcia zrobione w Polsce, w uchodźcu, w ośrodku dla uchodźców pod Warszawą. Także to nie dzieje się gdzieś nie wiadomo gdzie, a jednak nie wiemy o tym i te zdjęcia mogą nam o tym powiedzieć. Wydaje mi się, że to niezwykle ważne. Już od grudnia, bo w grudniu mieliśmy pokazywać wystawę World Press Photo, na naszym Facebooku co niedzielę pokazujemy jedno zdjęcie, które było wyróżnione w tym konkursie. Do czasu otwarcia wystawy pokazywaliśmy zdjęcia z poprzednich edycji, a teraz prezentujemy zdjęcia z tej edycji, pokazując właśnie te historie, które zdjęcia opowiadają, opowiadając te historie. W każdą niedzielę o osiemnastej pokazuje się nowe zdjęcie w galerii jednego zdjęcia. Wystawa potrwa do dwudziestego pierwszego marca, czyli do pierwszego dnia wiosny. Codziennie jest czynna do dwudziestej drugiej, także zapraszamy też w tych późnych godzinach. Opolanie może nie są tak bardzo przyzwyczajeni do takiego późnego uczęszczania do galerii, bo jednak rzadko są takie okazje, a zdradzę tajemnicę, że ostatnia noc, czyli z dwudziestego na dwudziestego pierwszego marca, galeria będzie czynna aż do północy, także proszę sobie zarezerwować czas na nocne zwiedzanie wystawy. I rzeczywiście będziemy zapraszać wszystkich przez wszystkie siedem dni w tygodniu. Galeria, galeria jest otwarta.
Ponad dwieście prac mamy tutaj. Też myśleliśmy, że będzie kilkadziesiąt, ale zaczęło się tak coś rozmnażać z tygodniem na tydzień. No i w tej chwili mamy ponad dwieście kilkadziesiąt prac. Sami dokładnie nie wiem ile, no ale jest na pewno ponad dwieście. Grafika, słowo to jest bardzo szeroko mówiące, że jest tyle technik graficznych w tym czasie, że oglądając je można mieć wrażenie, że jest się w całkiem innym świecie. Są grafiki tradycyjne, które są na blachach robione, są grafiki, e, są grafiki na kamieniach, czyli litografie, drzeworyty, mamy nawet nowoczesne grafiki komputerowe, które są od początku do końca w komputerze stworzone, e, cyfrowe, które przez komputer są po prostu jedynie przekształcone na jakąś formę artystyczną. No to jest fajnie, że akuratnie e, jest tutaj, powiedzmy, bohema artystów polskich i również dużo światowych gwiazd, jak pani powiedziała, Salvador Dali, gwiazdą jest znaczy opolską Andrzej Schneeweiss w swojej grafice, który przeszedł właściwie z grafiki tradycyjnej kiedyś do grafiki całkowicie komputerowej. Jak można powiedzieć, nie zostajemy w miejscu, rozwijamy się. Poza tym jeszcze mamy właśnie artystów, z którymi pracowałem ponad trzydzieści lat jako galerzysta i którzy bardzo chętnie na tą, na tą, na tą akcję przed, w zeszłym roku zacząłem mówić, będzie może stworzę, będziemy mieli jakąś wystawę grafiki europejskiej. Wszyscy chętnie powiedzieli tak, bierzemy udział i dosłali nam, zrobili specjalnie dla nas wiele, wiele nowych prac. Koniecznie muszę Irka Walczaka, który jest profesorem Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach, jest w profesorem, ale w malarstwie, w technikach malarskich, aczkolwiek był na studiach genialnym grafikiem i w latach dziewięćdziesiątych robił wspaniałe grafiki i postanowił się jednak zmobilizować i zrobić nam całą serię pięknych grafik, które dzisiaj można obejrzeć. Oczywiście podziękować również Jackowi Rykale, który po prostu z, jako malarz również zajmował się grafiką właśnie tutaj taką cyfrową i są przepiękne prace do obejrzenia.
No, można jeszcze wiele innych. Andrzej Kasprzak, z którym również pracuję już od wielu i wielu lat, wysłał nam kilkadziesiąt prac bez jakiejś dyskusji, powiedział, biorę udział, robimy to. Także bardzo fajnie, że, że miało to taki rezonans pozytywny wśród artystów właśnie, których znam od wielu, wielu lat i, i chętnie powiedzieli tak, będziemy brali udział w tej, w tej wystawie.